E, cześć, z tej strony teraz. Od razu mówię, że za tego nie ma bana i przed chwilą zrobiłem buga, e, w sumie niechcący, ale w internecie znalazłem tylko jeden film, gdzie za granicą, na Polsce tego nie znalazłem. Generalnie jak widać jest dziesiąty sezon i mam lotnię, nazywa się X. Normalnie mogę ją grać, wszystko. Jak ją zdobyłem? Normalnie. W karierze nie zalicza się to. Po prostu mam siedemnaście winów, a tu mam siedemnaście winów. E, a w tym sezonie mam zero winów. Dostaje się expa z tego buga i wszystko. Polega na tym, że idziecie na pary z jednym kolegą. Ty działa to tylko na zwyczajnych parach. Nie działa na arenie, ale chyba tak nie ma. Nie działa na bogato, tylko na parach. Wygracie, więc tak, od razu gracie, jeśli bus startuje, to od razu wasz kolega musi wyjść do lobby. Nie z gierki całkowicie, to po prostu do lobby, wychodzi z meczu. Wy umieracie najlepiej w morzu i musicie umrzeć przed top dwa. Nie możecie umrzeć w top dwa. E, po prostu lecicie do morza i oglądacie gierkę do końca. Nie mogę pokazać w praktyce, w praktyce, bo już zrobiłem tego wina i dwa razy to nie działa. Ale dostajecie też expa i darmowego wina i tak samo parasolkę. Nie zalicza się na Fortnite Trackerze. Co w sumie teraz mogę pokazać, więc tak. Przejdźmy sobie tutaj Fortnite Tracker. Więc tak, Fortnite Tracker. Wejdę sobie na Interest. Sezon dziesiąty. Jak widać tutaj siedemnaście winów. No co? Sezon dziesiąty. I jak widać zero winów. I tak samo jak w Fortnite. Nie zalicza się to, ale to jest błąd na parasolkę i za to nie powinno być bana. Więc yy, jeśli wam się spodobał odcinek, to zostawcie łapkę w górę i suba. Więc się żegnam. Elo. To jest na szybki odcinek, więc może być błęd, mogą być błędy. Elo.